A teraz, panie doktorze, mam dla pana quiz i proszę się skupić, bo ma pan na odpowiedź...
To już się stresuję.
<laughs> Nie, nie ma powodu.
<laughs>
Ma pan na odpowiedź 2 sekundy, a to dlatego, żeby pan nie kombinował, tylko powiedział to, co pan ma w sercu.
O. Ale ja widzę przez to pleksi, że to jest napisane 3 sekundy w nawiasie. A to pani mi zmniejszyła do 2 sekund.
No tak, ale zaczęłam być... <laughs>
<laughs> No dobrze.
Jest pan bystrym obserwatorem. Jako krakowianka muszę powiedzieć, że miło mi się słucha, że ma pan zamiłowanie do naszego miasta. Zatem proszę odpowiedzieć w ciągu tych, no dobrze, niech będzie 3 sekund.
Mhm.
Która dzielnica jest najbliższa pana sercu?
Prądnik Czerwony.
Dziękuję. <laughs> Udało się.
<laughs> Prądnik Czerwony, dlatego, bo tam się wychowałem chyba jednak. Każdy z nas najwięcej sentymentu ma do tych miejsc, gdzie, no właśnie, tam się urodziłem, tam się wychowałem.
Tam, gdzie się urodził.
Dopiero w wieku 20 paru lat się wyniosłem z Prądnika Czerwonego. Teraz już mieszkam w dzielnicy siódmej na Zwierzyńcu, ale jednak te lata dzieciństwa i młodości...
Serce tam ciągnie, tak?
Tak, dokładnie tak. Tam ciągle jest mój dom rodzinny, w którym ja już nie mieszkam, mieszka mój tato, teraz już sam. No ale często tam przyjeżdżam, no i tam dużo wspomnień mam z tą dzielnicą, nie tylko z domem rodzinnym, ale z dzielnicą, z kolegami, z koleżankami, ze szkoły podstawowej, potem jeszcze z czasów trochę późniejszych, więc tak, myślę, że to jest i to zawsze pozostanie w moim sercu dzielnica numer 1.
A gdyby pan miał do wyboru teraz iść na odpust na rękawce w Podgórzu, na zapiekanki na Placu Nowym na Kazimierzu, na kawę do prowincji, na kremówkę do Kopciuszka, do muzeum w Rydlówce albo na rower na Błonia, co by pan wybrał?
Mhm. Zapiekankę. Głodny jestem, <laughs> przyznam. A kawy nie pijam w ogóle, a słodycze to też jakoś nie przepadam, więc pewnie bym się połasił na zapiekankę, a na rower to trochę za zimno.
A to... Mhm. A rower? Mhm.
Ja wiem, że pani przeczytała, że jestem zapalonym rowerzystą, ale jeżdżę tylko w takim sezonie albo lato, albo wiosna, albo jesień, jednak jak jest temperatura koło zera, to i ślisko jest i przez to też trochę mniej bezpiecznie, ale też nie jest miło, no właśnie, nie jest miło, więc dzisiaj bym wybrał zapiekankę.
Nie jest miło, na rowerze jest niemiło teraz, tak? To zapiekanka na Kazimierzu.
Tak jest.
No a jadł pan ją już kiedyś?
Swoją drogą, tak, jadłem oczywiście swoją drogą. Pytanie, czy są otwarte teraz, pewnie przez ten lockdown niestety nie, więc chyba ta opcja też odpada, ale gdyby...
Pewnie nie. Przynajmniej możemy o tym porozmawiać, prawda?
Prawda? No właśnie, no właśnie.
No. Miło o tym myśleć, jak powiedział jeden bohater jednego żartu. Wiem, że to się nie zdarzy, ale miło o tym myśleć.
Tak, zresztą z tymi zapiekankami też mam trochę wspomnień, bo przecież często człowiek gdzieś tam imprezował w tych okolicach, jednak to przez długi czas było miejsce, chyba dalej jest miejsce też dla krakowian takie bardzo atrakcyjne pod tym względem.
To proszę opowiedzieć. Mhm.
No i zawsze właśnie w pewnym momencie ktoś wpadał na pomysł, że trzeba coś zjeść, no to szliśmy na te zapiekanki, staliśmy w tych kolejkach, bo te kolejki były zawsze gigantyczne, no ale czekaliśmy na swoją kolej, więc to też miło wspominam.
Wszystkie pana osiągnięcia jako posła są dowodami na to, że kopie pan bramki do drużyny, której na Krakowie nie zależy, o ile w ogóle jest taka drużyna, bo nie przypuszczam, że ktokolwiek by się do tego przyznał.
No, zdobył pan ogromne pieniądze, 520 milionów, żeby wschodnia obwodnica powstała. Powiększył pan lotnisko, walczy pan ze smogiem. No, rowerzyści też bardzo panu kibicują i lubią doktora Łukasza Gibałę. Czy to tak jest, że pan ma takie poczucie, że pan kopie te gole do bramki osób, które może mniej się przejmują smogiem w Krakowie?
No przede
Pytam jako krakowianka.
wszystkim to nie jest tak, że to są moje sukcesy. Ja tylko miałem jakiś udział, rzeczywiście walczyłem o te pieniądze na obwodnicę, czy rzeczywiście byłem chyba pierwszym posłem, który podnosił temat smogów w Sejmie. Ale na przykład przede mną powstał krakowski alarm smogowy. To ci ludzie mnie przekonali do tego, żeby im pomagać. I to chyba oni mają większe zasługi, że ten temat jakoś zaistniał w przestrzeni publicznej, a potem, że się udało zmobilizować władze województwa, władze miasta, żeby coś zrobiły. Ciągle to powietrze jest dalekie od ideału, no ale jest jednak już trochę chociaż lepsze.
Ale ma pan wiarę i nadzieję, że się poprawi?
Oj tak, ja w to jestem przekonany.
Ale dożyjemy tego?
No, jeszcze nie jesteśmy tacy starzy, pani redaktor.
Przepraszam.
<laughs> Ja myślę, że to rzeczywiście nie jest kwestia roku czy dwóch niestety, ale kwestia 5, 10, 15 lat, mam nadzieję, że bliżej 5, kiedy uda się też ograniczyć smog komunikacyjny, smog z przemysłu i to też nie jest kwestia tylko powietrza, bo przecież te na przykład jakość wód w Krakowie też no, często dochodzi do takich niekontrolowanych wycieków różnego rodzaju substancji zanieczyszczających, co chwila interweniujemy w tej sprawie. Niestety służby państwowe tak mało energicznie się zabierają za szukanie sprawców, ale ja wierzę, że to się też zmieni. No i też w ogóle, żeby w Krakowie było po prostu trochę bardziej czysto. Teraz był taki projekt jednego z moich współpracowników, który polega na zainstalowaniu kamer, dzięki czemu w takich miejscach, gdzie dochodzi do dzikich wysypisk, dzięki czemu ci ludzie będą no, po prostu potem karani. I te kamery już zostały zainstalowane. No i to też jest fajne, bo ja bym chciał żyć w mieście czystym pod każdym względem i takim właśnie takiej czystości w sensie braku śmieci i czystości powietrza i czystości wód i też czystości gleby. No tutaj w Nowej Hucie jest gigantyczny problem z tym, bo jest bardzo dużo takich miejsc, gdzie ta gleba na pewno jest zanieczyszczona, a też się jakoś i władze miasta, i województwo, Inspektorat Ochrony Środowiska nie kwapią, żeby wykonać odpowiednie badania i żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy w ogóle.
A co trzeba zrobić, żeby zostać ogłoszonym przez tygodnik Polityka jednym z najlepszych posłów roku? Nie tak dawno, bo to przed 7 laty.
To dziennikarze.
Wystarczy, że być autorem 15 projektów ustaw gospodarczych?
To dziennikarze wybierają, nominują. Tam było 10 osób takich, które uznaje, że się w jakiś sposób wyróżniły. Mnie docenili za to, że zawsze byłem osobą spokojną i merytoryczną.
Że się pan nie kłóci, to było miłe, tak.
Dokładnie, tak. To jest rzadkość w polityce, bo jednak jak obserwujemy to, co się dzieje, to tam często jest mało merytoryki, dużo emocji i dużo takiej właśnie awanturnictwa.
Że się pan nie kłóci. I mało elegancji.
No mało elegancji. Chyba dla dziennikarzom tym zawsze im byłem w stanie zaimponować. No i rzeczywiście dostałem kiedyś taką nagrodę, z czego jestem dumny, jest mi zawsze bardzo miło to wspominać.
To się bardzo cieszę, że należę do tej grupy zawodowej, która pana uhonorowała w takim razie.
W 2017 roku przedstawił pan w swojej książce Kraków Nowa Energia swoją wizję. I coś, co na mnie zrobiło wrażenie, to to, że osoby, które się na tym znają, na tym temacie i którzy są specjalistami i naukowcami, nikt niczego nie zakwestionował w tej książce merytorycznie.
Bo to ja nie pisałem tej książki sam, przyznam się.
To był taki sukces.
Znaczy ja byłem oczywiście głównym autorem, natomiast no, skonsultowałem to z kilkunastoma osobami. Jak powstała pierwsza wersja tej książki, to wysłałem ją do kilkunastu osób.
No ale to wie pan, tych korekt jest kilkanaście albo więcej, także to nic dziwnego akurat.
Czyli ja miałem lepszych po prostu recenzentów, prawda? <laughs> Takich, którzy wypatrzyli wszystkie błędy, bo w tej pierwszej wersji było trochę błędów, musiałem to poprawić. No i jestem zadowolony, że rzeczywiście potem jak książka się ukazała, to w sumie no chyba faktycznie nie spotkałem się z kimś, kto byłby w stanie wskazać tam jakieś błędy, ale może jeszcze to nastąpi.
Mhm.
No, <laughs> dopiero 3 lata minęły, więc może jeszcze się okaże, że coś tam pokręciłem.
Mhm. A ma pan ochotę na kolejną książkę?
Tak, myślę
O czym będzie?
o tym, bo jednak
Moje kontakty z dziennikarzami.
<laughs> czas biegnie nieubłaganie. Po pierwsze i trochę rzeczy się zdeaktualizowało przez te 3 lata, ale nawet nie chodzi o to, że się zdeaktualizowały, tylko wiele z takich ważnych tematów w Krakowie czy w Nowej Hucie. Tą dzielnicę też poznałem lepiej przez te 3 lata, bo tutaj nigdy nie mieszkałem, ale teraz coraz częściej bywam, więc wiele jest takich rzeczy, o których tam nie napisałem, bo też książka ma swoją ograniczoną objętość, więc myślę, że spokojnie mógłbym wydać drugi tom, drugą książkę o Krakowie.
I pociągnąć ten temat właśnie?
Tak.
Aha.
To jest, jeśli będzie druga książka, to na pewno będzie o tematyce miejskiej, być może o innych rzeczach, innych problemach, z którymi Kraków się mierzy, o innych rzeczach, które tutaj mnie interesują w tym mieście, ale na pewno będzie to tematyka miejska, nie logika, nie filozofia, nie przedsiębiorczość, tylko kwestie związane z miastem.
Czy jednak polityka to nie jest tą wiodącą rzeczą, która pana pasjonuje i fascynuje, skoro się pan nie kłóci, <laughs> skoro pan pisze kolejną książkę właśnie o życiu naszego miasta, tak sobie wyobrażam. Czyli nie polityka jest czymś, co jest największym dla pana magnesem.
Ja się cieszę, że na przykład już nie jestem parlamentarzystą. Nie wiem, część słuchaczy być może powie, że tak się kryguje i mi w to nie uwierzy, ale ja się cieszę, że nie muszę już co 2 tygodnie jeździć do Sejmu, tylko że wchodzę na sesję Rady Miasta tutaj, gdzie tej polityki jednak jest mniej, bo jest więcej tematów takich bardziej rzetelnych. Tam miałem takie wrażenie, wie pani, w tym Sejmie, jak byłem, że ci, którzy są posłami przez 15-20 lat, to oni jakby żyją w zupełnie innym świecie, no, w takim świecie kompletnie odrealnionym i cieszę się w sumie, że właśnie taki los najprawdopodobniej mnie nie czeka, bo po tych 8 latach jednak wróciłem do normalnego życia, mam normalny zakład pracy, normalną firmę, często rozmawiam ze zwykłymi ludźmi, podczas gdy ci ludzie w Sejmie, ci posłowie, to tak jakby żyli w swoim świecie, zero kontaktów jakichś z normalnymi ludźmi i widać, że jakby nadawania w zupełnie innych falach, takich odrealnionych, więc Moim zdaniem warto angażować się publicznie, ale nie można przesadzić. To nie może być tak, że polityka będzie całym twoim życiem, bo wtedy wcześniej czy później sam na tym stracisz. I nawet było takie powiedzenie takiego wybitnego myśliciela brytyjskiego, który powiedział, że każda polityka deprawuje, każda władza deprawuje, ale właśnie władza absolutna deprawuje absolutnie. I wydaje mi się, że im ktoś jest dłużej w tej polityce, im ważniejsze funkcje pełni, tym bardziej musi uważać, żeby to całkiem nie pochłonęło, bo jako człowiek stanie się mniej wartościowy i straci.
Czy to była taka zakamuflowana krytyka posłów polskich?
Tak, <laughs> trafnie to pani odebrała. Nie jestem zachwycony podziałem polskiej klasy politycznej, a w Sejmie, tak, a w Sejmie szczególnie to widać niestety.
I nie jest pan w tym odosobniony chyba, myślę. Bycie politykiem jednakowoż i osobą publiczną to jest taki stan immanentnie związany ze stresem. Jak pan sobie radzi ze stresem? Czy wycieczka rowerowa wystarcza?
Tak, no ja jakby na trzech płaszczyznach działałem jako wykładowca akademicki, jako przedsiębiorca, jako polityk i to trzecie jest najbardziej stresujące i co do tego nie ma dwóch zdań. Wycieczki rowerowe są fajne, fajne jest czytanie dobrej książki, też warto to robić.
Proszę się pochwalić ostatnim tytułem.
Ostatnio przeczytałem wreszcie pierwszy kryminał Mroza, Kasacja, i rzeczywiście utalentowany autor, chociaż mówiąc szczerze wolę kryminały Krajewskiego, nie wiem, czy pani kojarzy.
Kojarzę oczywiście.
Tak, toczy się akcja tych kryminałów w takiej Polsce przedwojennej, dwudziestolecia międzywojennego.
O Wrocławiu.
Bohaterem części jest niemiecki detektyw, bohaterem części jest detektyw z Lwowa, więc bardzo fajny, polecam. Ale też czasami czytam książki innego typu, na przykład teraz przymierzam się do takiej książki o tej aferze Cambridge Analytica i to będzie kolejna książka. Tak więc warto, myślę, tutaj też różnicować dobór lektur.
Oczywiście, że tak. Ja panu polecam wszystkie książki Józefa Rotha, wydane ostatnio przez wydawnictwo Austeria. A to wiem, bo właśnie twórca tego wydawnictwa zaszczycił nas swoją obecnością u nas w studiu. Józef Roth, przedwojenny dziennikarz pochodzenia żydowskiego, Niemiec, obywatel świata, bo mieszkał i w Rosji, i w Polsce, i we Francji, i wszędzie stamtąd był korespondentem, dziennikarzem wysyłającym swoje relacje na temat danego państwa do Allgemeine Zeitung, do Niemiec.
Tak.
I pióro i sposób obserwacji i takie wizjonerstwo Józefa Rotha, który zmarł oczywiście w biedzie wielkiej gdzieś w jakimś wynajętym mieszkaniu, jest moim odkryciem, więc polecam. Bardzo dużo, bardzo dużo.
To zaciekawiła mnie pani i sięgnę w takim razie po jedną z pozycji.
Naprawdę, warto po to sięgnąć. No a na zakończenie poproszę o dwa zdania dla, tu jest pana kamera, panie doktorze, o dwa zdania dla mieszkańców Krakowa, żeby tak Otuchy trochę dodać w takich czasach połączenia pandemii z Kapitolem, z smogiem i porą roku.
Niedawno widziałem takie ogłoszenie przy kinie pod Baranami zamkniętym, to jest skądinąd kinie, które brzmiało w ten sposób, że żyjemy w filmie, ale ten film na pewno skończy się happy endem. I ja w to głęboko, proszę Państwa, wierzę. Jest rzeczywiście ciężko, wielu z nas albo sami straciliśmy pracę, albo znamy kogoś, kto stracił pracę, czy komuś się dochody zmniejszyły, bo tej pracy już nie ma tak dużo. Znamy też osoby, ja też takie znam osoby, które ciężko chorowały na COVID. Na szczęście nikt nie zmarł z tych moich znajomych, więc jest pandemia, ale są problemy gospodarcze, ale proszę Państwa, ja wierzę, że z tego wyjdziemy. Ludzkość z każdą epidemią i z każdą chorobą sobie radziła. Mam nadzieję, że to nastąpi szybko, a potem będzie naprawdę dobrze, będzie lepiej i będziemy mogli normalnie funkcjonować i nadrobimy te wszystkie zaległości. Tak więc bądźmy optymistyczni i patrzmy z radością, z uśmiechem w przyszłość, nawet jeśli teraz spotykają nas przeciwności losu.
No piękne ekspoze. Bardzo dziękuję w imieniu naszych widzów i słuchaczy, czyli czytać, jeździć na rowerze i coś dobrego przekąsić, prawda?
Tak, zapiekankę na przykład, jak będzie wreszcie można na Placu Nowym.
Na przykład.
To ja również bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie. Doktor Łukasz Gibała, absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego na Wydziale Filozoficznym, radny miejski odnoszący sukcesy, przedsiębiorca, lider Stowarzyszenia Kraków dla Mieszkańców, zakochany w Krakowie, rowerzysta. Ja wiem, że to nie wszystko, ale staraliśmy się więcej powiedzieć podczas naszego spotkania. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również serdecznie.
Dziękuję. Podobało się panu, panie Kubo?
Tak, nie przynudzałem, bo to...